Dziś nauczysz się, jak dodać bonus do gry. Jeden raz w każdym poziomie pojawi się migające serce. Gdy kura dotknie serca, to wyzerują się pominięte jajka. Obejrzyj poprzednie filmy i stwórz omawianą tam grę.
Zapraszam na stronę w w w kropka hello my robot kropka com.
Mamy już napisaną prostą grę, która polega na poruszaniu kurą w taki sposób, aby kurczaki wykluły się z jaj. Ostatnio zaprogramowaliśmy bonus chleb. Gdy kura dotknie chleba, to go zje i urośnie o pięć procent. Dziś dodamy kolejny bonus do gry. Będzie to migające serce. Musimy więc dodać duszka serce. I weźmy to serce. Od razu zmniejszymy rozmiar na dwadzieścia i ustawimy na środku. zero, zero. Teraz przechodzimy do skryptu jajka i tu, gdzie jest zmieniany poziom na następny, czyli w tym miejscu, nadamy komunikat informujący o następnym poziomie. Czyli mamy zmień poziom o jeden, następne tło i nadaj komunikat, czyli zdarzenia, nadaj komunikat i utworzymy nową wiadomość, na przykład o nazwie następny poziom. OK. Komunikat następny poziom będziemy odbierać przez serce, dlatego przechodzimy teraz do skryptu serce i bierzemy zdarzenie, kiedy otrzymam komunikat następny poziom, to serce ma się pojawić w losowym momencie, czyli będziemy czekać od jednej do pięciu sekund, zanim się pojawi na scenie. Czekaj. I tutaj będzie ta losowa liczba, czyli z wyrażeń losuj liczbę od jednego do pięciu. Zmienimy kostium na czerwony, żeby pojawiło się czerwone serce, bo serce ma dwa kostiumy, czerwony i taki fioletowy. Czyli zmień kostium na czerwony. Ustawimy tutaj jeszcze rozmiar początkowy na dwadzieścia procent, tak jak jest teraz. I teraz musimy wstawić warunek, że jeżeli gra nadal trwa, to utwórz klona z siebie. Czyli jeżeli Tutaj wyrażenia. Pominięte ma być mniejsze, czyli bierzemy blok mniejsze. Zmienne są tutaj. Pominięte mniejsze od pięciu, czyli gra nadal trwa. To wtedy utwórz klona z siebie. To będzie w kontroli. Utwórz klona z siebie. Ok, i jeszcze dodamy, że na samym początku gry serce powinno być ukryte. Czyli kiedy kliknięto zieloną flagę, ukryj nasze serce. Teraz skopiujemy kod do obsługi klonów ze skryptu poprzedniego bonusu, czyli chleba. Poprzedni bonus jest tutaj, chleb. I tą część skryptu kopiujemy, gdy zaczynam jako klon, czyli kontrol C, tu zatrzymam i w sercu kontrol V. I teraz musimy to odpowiednio dostosować. Gdy zaczynam jako klon, idź do losowej pozycji i pokaż, to jest OK, bo chcemy, żeby nam się pojawiło. O, tu jeszcze chleb musimy ukryć i serce też na razie ukryjemy. O, czyli idziemy do losowej pozycji i pokazujemy nasze serce. I teraz tak, sprawdzamy warunek, czy dotyka kury, bo jeśli od razu serce zostanie wylosowane na kurze, no to ma wylosować jeszcze raz swoją pozycję. I potem mamy drugą pętlę jeżeli, czyli jeżeli kura dotknęła serce, to wtedy ustaw pominięte na zero, bo mamy wyzerować zmienną pominięte. Czyli musimy tak to tutaj usuń zostawimy, nie nadajemy komunikatu, tylko w zmiennych ustaw, ustaw pominięte na zero, czyli wtedy nam się tu wyzerują pominięte jajka. No i usuń tego klona jest OK. W naszej grze chcemy, żeby serce animowało się poprzez zmianę kostiumów, dlatego tu w tym miejscu dodamy następny kostium.
Czyli dzięki temu będziemy mieli taki efekt migającego serca. Potem czekamy zero i jeden sekundy, to jest OK i to też zostawiamy. Ten warunek, jeżeli pominięte większe od czterech, czyli kiedy gra się kończy, to usuwamy klony serca, czyli to zostawiamy. Możemy już przetestować naszą grę z dwoma bonusami. Gdy kura dotknie chleba, to go zje i urośnie o pięć procent, a drugi bonus, gdy kura złapie migające serce, to wyzerują się pominięte jajka. Czyli klikamy zieloną flagę, start, podaj imię gracza Monika i zaraz gra się rozpocznie. Ok, jedno jajko pominiemy celowo, czy dwa nawet, żeby zobaczyć, że wyzeruje się później ta zmienna. Zaraz, o, mamy serce, złapałam i pominięte zostały wyzerowane. Znowu, dalej mamy zero. O, mamy serce. No i teraz nastąpił koniec gry. Możemy kliknąć koniec, jeśli nie chcemy dalej grać.
Teraz Twoja kolej. Zatrzymaj to wideo, uruchom edytor Scratch i wykonaj wszystkie kroki pokazane w dzisiejszym filmie. Gotowy program możesz pobrać ze strony w w w kropka hello my robot kropka com. Dokładny link w opisie filmu. A jaki jest Twój pomysł na modyfikację tego programu? Daj znać w komentarzu pod filmem. Jeśli film Ci się podobał, zostaw łapkę w górę i udostępnij go znajomym.
Dziś nauczyłeś się, jak dodać bonus do gry. Umiesz zrobić migające serce i wyzerować zmienną pominięte. Powtórnie wykorzystałeś klonowanie do losowego pojawiania się serc na scenie.
Dziękuję za obejrzenie dzisiejszego filmu. Subskrybuj mój kanał, a nie ominą Cię nowe filmy.